No, bo wiecie, jako że mam urodziny i mam te 20 parę lat, no to w Polsce to wygląda następująco: że masz urodziny, wszystkie, nie wiem, banki, wszystkie instytucje wiedzą, że masz urodziny. I tego jednego dnia wszystkie te instytucje, banki i tak dalej, próbują się do ciebie dobić na telefon, żeby ci zaproponować najzarąbistszy kredyt na świecie z najlepszym oprocentowaniem, specjalnie na pana urodziny. Bo pan ma urodziny i pan może dostać dodatkowe pieniądze od nas. Na bardzo dogodnych warunkach. Zadłuży się pan tylko na 5 lat i będzie nam pan zwracał dwa razy więcej niż panu dam. Ale to jest naprawdę najlepsza oferta, jaką mogę panu dać. I to był pierwszy telefon. Dzisiejszego dnia o godzinie ósmej, gdzie ja chciałem sobie wstać do godziny 10. I ona miała dla mnie najlepszy kredyt, jaki kiedykolwiek pan kuchwa normalnie mógł otrzymać, rozumiem? Ci co dzwonią, mają różne tony głosów, tak? Są takie y głosy bardzo takie emocjonujące. Mam tutaj dla pana zarą ofertę. Normalnie będzie pan na pewno zadowolony. Nie to jest taki kurwa super y emocjonujący ziomeczek. Dobra, fajnie, fajnie się z takimi rozmawia generalnie, tylko bardzo ciężko jest ich przegadać, bo nie do puszczają do głosu. Drugi typ, no to jest taki kuźwa. Ja pierdzielę, nie chcę tu być, ale muszę dzwonić do tych klientów. To jest takie. Mamy dla pana bardzo fajną ofertę. Eee, tutaj będzie miał pan dodatkowe 500 minut na rozmowy SMSy. To jest coś mniej więcej takiego. I jest jeszcze typ y, właśnie y, takiej hiperaktywnej, nie wiem jak to nazwać, kobity, która właśnie takie. Mam dla Pana bardzo dobrą ofertę. Jest to najlepsza oferta na rynku, a jako że ma Pan urodziny, to możemy dodatkowo dorzucić pakiet Super Plus Ultra Maximum Def Default. Zajebisty, że będzie miał pan dodatkowe 500 złotych, i te 500 złotych nie musi nam pan w ogóle oddawać. To jest mniej więcej coś takiego, nie? A wyobrażacie sobie faceta, jakby tak zadzwonił? Mam dla pana bardzo dobrą ofertę. Musi pan tylko podpisać ten cyrograf na duszę i że odda nam pan wszystkie swoje organy. A my zapewnimy panu najlepszy kredyt na rynku. Całe 74 527 zł. jest do pana dyspozycji.